Kartka z kalendarza w T V Disco, przed nami dwudziestego piątego grudnia, czyli Boże Narodzenie. E, świątecznie powracamy z naszym gościem Izabelą Trojanowską. E, to Boże Narodzenie, bardzo ważne wydarzenie z historii Polski. W roku tysiąc dwudziestym piątym Mieszko drugi został koronowany na króla Polski, a w tysiąc siedemdziesiątym szóstym w Gnieźnie odbyła się koronacja Bolesława drugiego Szczodrego. Czyli to jest dobry dzień na, na, na tego typu ceremonię. Jeżeli ktoś miałby ochotę, to właśnie wtedy może ogłosić się królem.
A może się koronować, tak?
<laughs> Tak jest. Co ciekawego, urodziny w Boże Narodzenie ma Annie Lennox, brytyjska wokalistka zespołu Eurythmics, nie tylko, bo w latach dziewięćdziesiątych zadebiutowała płytą solową Diva i od tego czasu świetnie sobie radzi na rynku muzycznym.
Bardzo dobrze, składamy najlepsze życzenia pani Eni.
Tak jest. Cztery lata później, w pięćdziesiątym ósmym roku, urodził się Alannah Myles, Black Velvet, wielki przebój lat osiemdziesiątych.
Tak, wielki przebój, tak.
Krzysztof Kasowski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Ja nie wiedziałem, tyle znam Krzyśka i właściwie Kasę, bo on nie jest Krzysiek, prawda?
Że się w Boże Narodzenie akurat urodził, <laughs> tak, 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 tak.
<laughs> I że się akurat urodził w Boże Narodzenie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym.
A. To może pozdrówmy wszystkich, wszystkim, którzy urodzili się dzisiaj, składamy najlepsze życzenia.
Tak jest. dwudziestego. I jeszcze dokładamy Dido, która jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku.
Wszystkim Adamom.
Dido, która mm, zasłynęła piosenką śpiewaną wspólnie z Eminemem. Piosenka Stan z filmu... Jaki to był film? Ósma mila chyba. Mhm, dokładnie. W każdym razie ona też obchodzi urodziny. Wszystkiego najlepszego tym wszystkim. No, w Boże Narodzenie się narodzić to jest naprawdę coś wielkiego.
No. To na pewno lepiej niż, niż, nie wiem, w jakąś inną cywilną niedzielę.
W jakąś inną... Tak, tak, tak. Albo w jakąś taką nieprzyjemną rocznicę. W święta słuchamy dużo muzyki. Ta muzyka, dużo więcej, prawda?
Dużo więcej właśnie. I one głównie kolendy, prawda?
Na początku kolędy, ale jest też coraz więcej muzyki nowoczesnej, która jest po prostu o tematyce świątecznej.
Mm. No tak.
Są piosenki, które po prostu są śpiewane na temat świąt, o zimie, o choince, o reniferach, o wszystkim. Last Christmas
Właśnie chciałam zanucić, tak, ale wiesz co?
jest wielkim przebojem.
Tak, to jest i fajne, ale też przesyt odczuwa się w domach towarowych, bo to jest bardzo uroczysty dzień i chciałoby się zachować go raczej na moment ten wzniosły.
Mhm.
Tak.
Mhm.
A jesteśmy faszerowani tymi piosenkami
Z każdej strony.
świątecznymi z każdej strony przez trzy miesiące przed i potem już tak naprawdę tracą chyba na barwie, na blasku.
Tak jest. Trochę zmęczeni jesteśmy. Mhm. Dlatego zachęcamy, żeby były one wykonywane przez naszych widzów, bo ponieważ no wiadomo, że te wszystkie wykonania, które do nas docierają, już znamy, a nasze wykonania są najciekawsze.
Mhm. No oczywiście.
I jeżeli tylko do tego zaprosicie całą rodzinę, to będzie naprawdę wspaniale.
Tak z, z duszy płynące to na pewno. Tak, i, i, i właściwie chodzenie na pasterkę też już nie jest aż tak popularne jak kiedyś, tak?
Kiedyś.
Więc też zachęcamy, prawda?
Tak jest.
I tam też się dużo śpiewa.
Ja chodziłam z braćmi i z petardami też <laughs> wcześniej i później za kościołem odpalaliśmy. Ale to, to się pamięta. To jest, to jest właśnie, wydaje mi się, że nie, niekoniecznie trzeba być takim grzecznym z mamusią za rączkę, tylko można sobie pójść, poszaleć.
Tak jest.
Oczywiście uczestniczyć we mszy.
To jest propozycja od Izabeli Trojanowskiej, jeżeli chodzi o spędzenie rodzinne świąt. Zapraszamy. A to piosenka na święta.